Iwona Pavlović, znana jako Czarna Mamba z Tańca z Gwiazdami, zdobyła opinię jednej z najbardziej surowych i wymagających jurorek. Jej oceny często wywołują drżenie wśród uczestników, a publiczność doskonale pamięta pełne humoru, ale i uszczypliwe wymiany zdań, które miała z Beatą Tyszkiewicz, a obecnie z Ewą Kasprzyk. Choć w programie budzi respekt, prywatnie jest zupełnie inna, to ciepła, kochająca osoba, która od piętnastu lat tworzy udany związek ze swoim mężem, Wojciechem Oświęcimskim. Z okazji piętnastej rocznicy ślubu, Iwona i Wojciech pojawili się w programie Halo tu Polsat, gdzie w rozmowie z Maciejem Rokiem i Agnieszką Hyży podzielili się kulisami swojego szczęśliwego małżeństwa. Między nami wciąż się dzieje. Nie wiemy nawet, jak to zleciało. Ostatnio rozmawialiśmy o tym i nie mogliśmy się nadziwić, że to już piętnaście lat, wyznała Pavlović z radością, pokazując, że ich miłość jest nadal pełna życia i energii. Ich zgrana relacja i wzajemne wsparcie mogą być przykładem dla wielu. Choć Iwona na ekranie jest znana z bezkompromisowości, w życiu prywatnym udowadnia, że jej serce jest pełne ciepła i oddania dla bliskich. Ślub Iwony Pavlović i Wojciecha Oświęcimskiego był wydarzeniem pełnym emocji i radości. Odbył się w urokliwym miejscu pod Olsztynem, a na weselu bawiło się aż stu trzydziestu gości. Sama Pavlović, znana z elegancji i wyrazistego stylu, postanowiła wyjść naprzeciw prośbom mamy, która poprosiła, by nie zakładała czarnej sukni. Dla mamy założyłam czerwoną suknię, ponieważ prosiła mnie, żeby nie była czarna, chociaż chciałam, wyznała Iwona, pokazując, że nawet podczas tak ważnego dnia dbała o uczucia najbliższych. Para wspominała również początki swojej znajomości i nietypowe zaręczyny, które zaskoczyły wszystkich. Oświęcimski zdradził, że choć miał plan oświadczyć się Iwonie podczas nagrań Tańca z Gwiazdami, spontanicznie zrobił to na stacji benzynowej. Bardziej Iwonka mi się oświadczyła. Stwierdziła, że to koniec chodzenia ze sobą. Cały czas miała problem z tym, kim ona dla mnie jest. Planowałem oświadczyć się w czasie nagrań programu, ale chciałem zobaczyć jej reakcję szybciej i zrobiłem to na stacji benzynowej po drodze. Dałem Iwonce pierścionek i poszedłem zapłacić za benzynę, opowiadał z uśmiechem Oświęcimski.
Iwona Pavlović, znana ze swojej surowości na parkiecie, w życiu prywatnym okazuje się być czułą i opiekuńczą żoną. Ja jestem aniołem dla mojego męża, robię mu herbatkę z cytrynką, taką jaką lubi. Dbam bardzo o Wojtka, dodała z uśmiechem. Na koniec programu Halo tu Polsat para została zaskoczona niesamowitą niespodzianką. Mateusz Gessler wprowadził do studia mamę Iwony Pavlović z bukietem kwiatów. Wzruszenie celebrytki było ogromne, a jej mama wspominała, jak na weselu córki tańczyła z Rafałem Maserakiem, jednocześnie chwaląc zięcia za to, jak dobry jest dla jej córki. To ciepłe spotkanie wywołało łzy radości i wzruszenia. Na zakończenie życzmy Iwonie Pavlović i Wojciechowi Oświęcimskiemu wielu kolejnych lat pełnych szczęścia, radości i wzruszeń.